Chińczycy po raz kolejny pokazują, że Europa jest 100 lat za Murzynami. Tak, słuchajcie, ten samochód, który jest na filmie, zmieni świat motoryzacji i to w sposób taki, jaki Chińczycy potrafią najbardziej, czyli w taki, który jest dostępny nie tylko dla bogatych. Bo w Europie, wiadomo, motoryzacja i generalnie nowinki technologiczne są tylko dla najbogatszych. A jeśli pytacie, dlaczego tak mały i niepozorny samochód zmieni świat motoryzacji, to właśnie dlatego, że ma on to. To jest CATL Chocolate, czyli system wymiany baterii, który potrafi w 99 sekund, tak, w minutę i 39 sekund zmienić baterię na taką, która jest w pełni naładowana. To jest szybciej niż praktycznie każde tankowanie na stacji benzynowej. I Chińczycy, jak to Chińczycy, robią to w swoim stylu. Ten samochód będzie kosztować w Chinach około 60-55 w najtańszej wersji tysięcy złotych, w przeliczeniu oczywiście na złotówki. Nawet jeśli trafi on do Europy, a on trafi do Europy, ale niestety w wersji ze zwykłym ładowaniem, a bez zmiany baterii, to będzie kosztować około 100 tysięcy złotych, czyli mniej niż jakikolwiek Golf czy Polo. I Chińczycy pokazali to po raz kolejny. Kiedy my tracimy energię na kłócenie się, czy mają być diesle, benzyny, hybrydy czy auta elektryczne, Chińczycy po prostu siedzą, pracują nad tym, żeby rozwiązania elektryczne były tańsze i bardziej popularne i bardziej dostępne dla każdego. Także musimy się jeszcze sporo nauczyć, żeby po prostu tej rywalizacji nie przegrać. Bo w tą czy w inną stronę, ale elektryfikacja motoryzacji to jest po prostu jedyna, na tą chwilę jedyna droga, jaką będzie zmierzać świat.